Ho, ho! Cześć dzieciaczki! Jak tam? Byłyście grzeczne w tym roku? Mikołaj już jest spakowany na saniach, już się przygotowuje, żeby już was jutro odwiedzić. Pamiętajcie, żeby pomagać mamie, nie przeszkadzać. Na pewno nie przeszkadzać. A pamiętajcie, że ja wiem, kto był grzeczny, a kto nie był grzeczny. A jak nie będę pamiętał, to pomoże mi moja Śnieżynka Dorotka. Dorotka, pomachaj. A tak naprawdę to chcielibyśmy złożyć Wam wszystkim najserdeczniejsze życzenia bożonarodzeniowe. E, chciałbym Wam życzyć, żebyście ten czas e, spędzili w gronie rodziny, e, bez, bez mediów, bez internetu, bez, bez pogoni za szczęściem, bez pogoni za pieniądzem. Dajcie sobie te trzy dni i spędźcie go radośnie, wesoło i spokojnie. Pozdrawiamy i życzymy wesołych świąt. Do zobaczenia, dzieciaczki!